Przede wszystkim Polska jest w dobrych rękach, w rękach uczciwej partii, która ma doskonały program, jak szybko poprawić los Polaków w naszej ojczyźnie i będzie mogła ta partia realizować sama ten program. Jeżeli chodzi o wyniki naszego okręgu, szczególnie Włocławka, to przede wszystkim cieszę się, że został zrealizowany mój pomysł polityczny, to znaczy trzech parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości z Włocławka, dwóch posłów i senator, przy zerowym parlamentarzyście Platformy Obywatelskiej, ale tu część chwały oddaję panu prezydentowi Wojtkowskiemu, który swoimi działaniami, kandydatami miejskimi doprowadził, że nikt z Platformy w Włocławku parlamentarzystą nie jest, więc za to mogę mu podziękować. Chcę pogratulować również pani Joannie Borowiak doskonałego wyniku i zwycięstwa, chociaż muszę przyznać, że egzaminu z człowieczeństwa i przyzwoitości nie zdała, tak jak i jej sztab, ale mam nadzieję, że to odłożymy na bok, że będziemy współpracować i budować pomyślność Włocławka, tego województwa i Polski razem, a pani Borowiak wyzbędzie się współpracy z platformerskim prezydentem. Chcę gorąco podziękować wszystkim mieszkańcom Włocławka, okolic, okręgu toruńsko-włocławskiego, że obronili prawdę, że nie dali się zwieść złu, które zostało we mnie wymierzone i również ja, że temu złu się nie dałem, a dobrem, bo żadnego złego słowa przez całą kampanię na nikogo nie wypowiedziałem, że dobrem zwyciężyłem i obroniłem. Także myślę, że to jest też piękna lekcja dla nas wszystkich.
I pytanie numer dwa, panie pośle, które się rodzi, myślę, w głowach wyborców teraz. Już po, jakby w kolejnej kadencji, jak pan się zachowa? Czy pan będzie być może starał się o powrót do Prawa i Sprawiedliwości? Czy pan zostanie posłem niezależnym? Czy może jest jakiś jeszcze inny ruch na tej scenie politycznej, nazwijmy to, do przewidzenia? Jak pan myśli?
Ja nigdy z Prawa i Sprawiedliwości nie rezygnowałem i nie uciekałem. Ja nigdy złego słowa nie powiedziałem ani na partię, ani na żadnego z koleżanek i kolegów, mimo że w drugą stronę bardzo bolesne ciosy otrzymywałem. Ja kocham tą partię, kocham lidera i mam nadzieję, że moja partia okaże się matką, a nie macochą, że zrehabilituje mnie, przeprosi i będziemy dobrze współpracować dla dobra Polski.
Czyli mimo tych złych słów, które z różnych stron padły podczas kampanii, liczy pan, że wkrótce po prostu będzie mógł pan wrócić na pełnych prawach do partii, tak?
Tak, ja liczę na poważną refleksję, uczciwość mojego środowiska politycznego. Ja okazałem się człowiekiem silnym, mocnym i lojalnym. Nigdy złego słowa, nawet jeżeli było bardzo dużo nieprzyjemnych i niesprawiedliwych rzeczy w moją stronę kierowana, nie wypowiedziałem, nie odpowiadałem tym samym złem, które we mnie uderzano i mam nadzieję, że dobra partia uczciwa powinna za to docenić, a nie zlekceważyć.